Aplikacja mylife CamAPS FX ma kalkulator bolusa, którego można użyć do dostarczenia dawki insuliny do posiłków i przekąsek. Jednak mogą zdarzyć się sytuacje, kiedy jesz lub pijesz coś zawierającego węglowodany, ale nie chcesz podawać bolusa insuliny, na przykład, gdy masz hipoglikemię lub jesteś aktywny. Kiedy ktoś wprowadza węglowodany do funkcji Dodaj posiłek, bolus insuliny nie jest natychmiast podawany. Dodaj posiłek dostarcza algorytmowi informacji o ilości węglowodanów, które zostały spożyte, i wykorzystuje te dane jako jeden z czynników przy podejmowaniu decyzji o ilości insuliny do podania. Algorytm poda dodatkową insulinę tylko na podstawie bieżących trendów poziomu glukozy oraz przewidywań dotyczących tego, co wydarzy się z poziomami glukozy w następnych godzinach. Ze względu na szybkość działania insuliny, algorytm może nie być w stanie zapobiec wysokim poziomom glukozy, jeśli duże ilości węglowodanów zostaną wprowadzone do Dodaj posiłek. Aby skorzystać z funkcji Dodaj posiłek, otwórz główne menu aplikacji i naciśnij Dodaj posiłek. Zostaną wyświetlone trzy opcje do wyboru. Posiłek lub przekąska. Leczenie hipoglikemii. Wolno wchłaniany posiłek. Naciśnij na ilość i użyj klawiatury, aby wprowadzić liczbę gramów węglowodanów. Naciśnij Potwierdź, aby zapisać. Opcja Leczenie hipoglikemii jest jedyną opcją Dodaj posiłek, którą zalecamy każdemu użytkownikowi. Jeśli miałeś hipoglikemię, wprowadź ilość węglowodanów ratunkowych, które przyjąłeś, aby leczyć niski poziom cukru w Dodaj posiłek. Dzięki temu zapisywana jest ilość węglowodanów ratunkowych, co pomaga Tobie i Twojemu zespołowi diabetologicznemu dostrzegać wzorce i znaleźć odpowiedni sposób postępowania w hipoglikemii. Dodanie węglowodanów ratunkowych do Dodaj posiłek również łagodzi obliczenia algorytmu na krótki czas, zmniejszając ryzyko kolejnych hipoglikemii. Posiłek lub przekąska może być używane, gdy spożywasz niewielką ilość węglowodanów, zazwyczaj około 20 gramów lub mniej. Rozważ podanie bolusa za pomocą kalkulatora bolusa, aby pokryć większe ilości węglowodanów. Możesz także używać opcji posiłek lub przekąska do małego, niezaplanowanego deseru lub dodatkowej porcji spożytej po posiłku, który już został uwzględniony w bolusie. Przekąski podczas aktywności fizycznej lub w celu zapobiegania hipoglikemii również można dodać do posiłek lub przekąska.
Osoby z nieprzewidywalnym apetytem mogą chcieć podzielić swój bolus i podać bolus przed posiłkiem na minimalną ilość węglowodanów, którą zamierzają zjeść, a resztę wprowadzić do opcji posiłek lub przekąska. Opcja wolno wchłaniany posiłek daje użytkownikom możliwość zarządzania produktami spożywczymi, które mają długotrwały wpływ na poziom glukozy i często zawierają więcej tłuszczu i białka. Początkowy wzrost poziomu glukozy po spożyciu, np. pizzy, nadal będzie musiał zostać skorygowany przez podanie bolusa przed posiłkiem. Jednak wybierając opcję wolno wchłaniany posiłek, informujesz algorytm, że może być konieczne bardziej agresywne podejście, aby poradzić sobie z opóźnionym efektem posiłku, który może utrzymywać się przez dłuższy czas. Będziesz musiał zdecydować, jaką część węglowodanów w posiłku wprowadzisz do kalkulatora bolusa i podasz bolus przed posiłkiem, a jaką część wprowadzisz do opcji wolno wchłaniany posiłek. Na przykład, jeśli jesz 100 gramów węglowodanów i chcesz użyć opcji wolno wchłaniany posiłek, możesz zdecydować się wprowadzić 60% węglowodanów, w tym przypadku 60 gramów do kalkulatora bolusa i podać bolus przed posiłkiem. Pozostałe 40%, czyli 40 gramów w tym przykładzie wprowadzisz do Dodaj posiłek i wybierzesz wolno wchłaniany posiłek. Będziesz musiał eksperymentować, aby znaleźć najlepszy podział dla siebie i różnych posiłków, które jesz. Proszę pamiętać, że ta opcja nie będzie działać dobrze, jeśli Twoja proporcja insuliny do węglowodanów nie została zoptymalizowana. W razie potrzeby skonsultuj się z zespołem diabetologicznym.